Cześć, z tej strony Asia z tuczytam. Dzisiaj opowiem Wam trochę o Agonii dźwięków. Agonia dźwięków jest książką pisarza katalońskiego, bo Cabre urodził się w Barcelonie. Jego najbardziej znaną powieścią jest Wyznaje, które ja czytałam i bardzo polecam. Pamiętam, że bardzo mi się podobało konstrukcyjnie i językowo. Przyznam, że niewiele już pamiętam z tej historii, ale pamiętam emocje, które mną targały przy czytaniu tej powieści, więc Wyznaję. Czytałam też Jaśnie Pana, którego również mogę Wam polecić z tych samych powodów, mniej konstrukcyjnych może, ale językowych i klimatowych zdecydowanie. I Agonia dźwięków jest trzecią książką tego właśnie pisarza, w którą się wgryzłam. Do tej pory nie wymówiłam jego imienia i to z premedytacją, bo <laughs> wiem, że to J po katalońsku jest bardzo problematyczne, nie tylko dla mnie, ale i dla booktuberów z różnych krajów i dziennikarzy z różnych krajów. Spotkałam się z wieloma wariantami wymowy tego imienia i postanowiłam przed tym filmem zrobić mały research i po prostu sprawdzić, jak wymawiają to no, Hiszpanie czy Katalończycy. Obejrzałam początki kilku hiszpańskich wywiadów i um, niestety nie znalazłam takiego, w którym Cabre przedstawiałby się sam, czyli no, wymawiał to imię tak, jak spodziewam się, że um, chciałby, żeby było wymawiane, ale um, parę razy usłyszałam je z ust właśnie hiszpańskojęzycznych dziennikarzy i to J to jest coś na granicy między naszym Ż a Dzi. Więc uwaga, uwaga, premiera, mam nadzieję, że to jest wystarczająco bliskie oryginałowi. Jaume Cabre. Nie tylko do wymowy imienia autora ta literka J była mi potrzebna, ale też do wymowy imienia głównego bohatera. Mamy tutaj brata Junoy, przez J oczywiście. Ale zacznijmy od początku, a właściwie od końca, bo Cabre jest pisarzem, który lubi bawić się czasem i w tej powieści jest tak samo. Zaczynamy od końca, dowiadujemy się, że w pewnym klasztorze doszło do jakiegoś skandalu, że pewien zakonnik zrobił coś niewybaczalnego i długo nie mówi się nam, o co chodzi. Więc snujemy takie domysły, czy jest to zbrodnia przeciwko człowiekowi, czy przeciw Bogu, czy jest to złamanie przepisów, czy złamanie przykazań. No i w ramach, w, w miarę czytania tej książki jesteśmy świadkami pewnych rozmów w kuluarach, Idziemy razem z pewnymi bohaterami przeprowadzić ciche śledztwo. No i to śledztwo kończy się procesem, który ma wyjaśnić, co właściwie takiego brat Junoy zrobił, no i czy jest winny. Jeśli tak, jaką będzie miał pokutę. I Cabre przeplata um, pewne fragmenty procesu z historią naszego głównego bohatera, więc um, jesteśmy jednocześnie um, świadkami oskarżenia i jakby mamy zastanawiać się nad jego winą, nie wiedząc, co jeszcze zrobił <laughs> i poznając tę jego historię na bieżąco. To jest bardzo ciekawy zabieg, który z jednej strony um, zaciekawia, a z drugiej troszeczkę frustruje, ale w taki pozytywny sposób, bo motywuje do <laughs> czytania dalej. No i teraz staję przed dylematem, czy powiedzieć Wam coś więcej z fabuły książki, która no jakby nie patrzeć opiera się na tajemnicy i w której na początku nie wiemy kompletnie nic. I myślę, że jeszcze mogę Wam coś powiedzieć, coś, co nie będzie spoilerem. Chciałabym nawiązać do tytułu Agonia dźwięków. Skąd ten właśnie tytuł? Otóż brat Junoy jest organistą, który został oskarżony, i to jeszcze nie jest to oskarżenie główne z tej powieści, został oskarżony o to, że czerpie zbyt dużą radość z grania i słuchania muzyki. I o to, że gra nie na chwałę Bożą, ale na własną chwałę i że jest to pewnego rodzaju pycha. I w ramach kary i pokuty zostaje on zesłany do żeńskiego klasztoru o bardzo surowej regule. Ma tam być jedynym mężczyzną, ma być spowiednikiem. Mamy więc człowieka, którego raduje muzyka, w którego życiu bardzo dużą rolę odgrywa muzyka, któremu ta muzyka zostaje zabrana. I no, mamy zakonnika, który zostaje odcięty od swoich braci i ma no, właściwie przebywać w samotności, bo nie bardzo wolno mu się kontaktować z mniszkami poza tymi momentami w konfesjonale. Największą udręką brata Junoya nie jest samotność, lecz cisza. Namiętnie wsłuchuje się w oszałamiającą skargę cykad i dziękuje niebiosom, kiedy wieje lewanter, ponieważ porusza wątłe liście na kilku rachitycznych drzewach nazywanych na wyrost ogrodem, a ów suchy dźwięk namiastka melodii jest balsamem dla jego spragnionej duszy. A gdy błyska i grzmi, wychodzi do ogrodu, spaceruje ścieżkami za klasztorem, wystawia się na ciepły deszcz i wsłuchuje w jego święte dźwięki. Bo La Rapita jest uboga jak śmierć, a zasada całkowitego ubóstwa nie robi wyjątku dla muzyki.
Od kiedy opuścił swój zakon, z bólem serca wykonując polecenie zwierzchności, nie udało mu się usłyszeć ani jednej porządnej nuty. W skrytości ducha liczył na to, że zastanie w klasztorze jakikolwiek instrument, choćby rozstrojoną fisharmonię z pedałami i filcem nadgryzionym przez mole, która go uwolni od koszmaru ciszy. Nic z tych rzeczy. W szlachetnym porywie o święta naiwności zostawił swoje ukochane nuty następcy, a teraz w La Rapita przytłoczony ciszą zamykał oczy i upajał się odtwarzaniem w myślach utworów Bacha, Cabanillesa, Cabezona i Giannecchina. La Rapita to jest właśnie ten klasztor położony gdzieś w górach na odludziu, klasztor odcięty od świata. Mniszki kierują się w nim porządkiem dnia charakterystycznym dla życia zakonnego. Prowadzi je reguła świętego Pawła, taka bardzo surowa. I jeszcze do tego mają specjalną księgę zwyczajów napisaną przez ich ksienię. W życiu pokutnicy panowanie nad zmysłami jest sprawą zasadniczą. Rapitańska mniszka nie może używać bez umiaru wzroku, słuchu, mowy i innych zmysłów, a jedyną gwarancją, że do tego nie dojdzie, jest bezwzględne, nieustanne i całkowite milczenie. Także w sposobie poruszania się najważniejsza jest skromność. Należy unikać dumy i pychy, nie spieszyć się i zachować pokorę. Z drugiej. Ten fragment przeczytałam Wam z dwóch powodów. Pierwszy to konstrukcyjny, a drugi, żeby uświadomić Wam, w jakiej <laughs> sytuacji brat Junoy się znajduje. To jest fragment właśnie tej księgi zwyczajów. I widzimy tutaj, że od mniszek wymaga się no, zaprzeczenia tego, co sprawia przyjemność głównemu bohaterowi. Klasztor tych mniszek ma bardzo ładną architekturę, ale kobiety, które w nim mieszkają, w ogóle o niego nie dbają. Mamy tutaj góry, przyrodę, świeże powietrze, bardzo dużo takich sensualnych opisów, ale jednocześnie tę właśnie wymaganą ciszę, skromność, no taki brak pychy posunięty do naprawdę granic, granic możliwości. I ten kontrast będzie, będzie źródłem ciekawych dyskusji pod koniec książki. Druga sprawa to sprawa konstrukcyjna. Jak być może możecie zauważyć, ten język jest taki trochę jakby średniowieczny i te zwyczaje też no, troszkę przywodzą na myśl imię róży, powiedzmy.
A akcja tej powieści dzieje się na początku dwudziestego wieku, więc Cabre robi coś bardzo interesującego. Z jednej strony przeplata nam dwie linie czasowe, czyli późniejszy proces i wcześniejszą historię brata Junoy, która do tego procesu doprowadza, a jednocześnie symuluje nam czasy wcześniejsze niż te, w których akcja faktycznie się dzieje. I jeszcze na koniec odrobina więcej na temat tego kontrastu, o którym Wam przed chwilą wspominałam. Otóż Cabre doprowadza do takiej sytuacji, że ocena postępku brata Junoy zależy od spojrzenia na dogmaty wiary. Bohaterowie tej powieści mają zupełnie inną odpowiedź na pytanie, czym jest wiara, czym jest grzech, jaka jest najlepsza czy najkrótsza droga do zbawienia. I my w miarę lektury też zaczniemy tych bohaterów chcąc nie chcąc oceniać i opowiadać się po którejś ze stron, a przynajmniej bardziej kibicować jednej ze stron. I muszę Wam powiedzieć, że no, wyczuwa się tutaj jednak zdanie narratora lekko. Nie będę wspominać, w którą stronę się skłania. I będziemy się zastanawiać nad tym, czy doszło tutaj do pewnego kryzysu wiary, czy bluźnierstwa, czy może raczej jest to pewnego rodzaju przebudzenie, jakieś takie szersze, lepsze spojrzenie na to, czego Bóg oczekuje od wiernych. I będziemy się zastanawiać, czy mamy tutaj przykład fanatyzmu, czy może raczej świętości. No dobrze, powiedziałam już sporo, ale na szczęście udało mi się uniknąć zdradzenia informacji, co właściwie ten y, brat Junoy zrobił. Więc y, koniec y, <laughs> na temat y, fabuły. Y, powiem Wam tylko, że bardzo polecam Wam tę książkę. Bardzo mi się podobała, wciągnęła mnie y, i skłoniła do pewnych refleksji. Y, I wiem, że to będzie książka, do której sobie będę wracać. I to nie tylko myślami, ale tak czytelniczo. Tak jak do wszystkich książek Cabre, które do tej pory przeczytałam. To jest taki autor, który z jednej strony zachwyca mnie językiem, a z drugiej strony zawsze jest w tych jego tekstach coś więcej niż tylko na powierzchni, coś więcej niż tylko ciekawa historia. I tego się będę w następnych lekturach doszukiwać. Zostały mi jeszcze Głosy Pamano, został mi jeszcze Cień Eunucha Także już nie mogę się doczekać jeszcze coś zimowego, czego nie mam, nie kupiłam, mi zostało. Ale na pewno będę zbierać wszystkie książki Cabre i to śmiało mogę powiedzieć, jest jeden z moich ulubionych pisarzy, takich, którzy sprawiają mi naprawdę przyjemność. To tyle. Dajcie znać, czy znacie tę powieść, jeśli tak, co o niej myślicie, czy Wam się podobała, czy nie, jeśli nie, czy zachęciłam Was do przeczytania. I jeśli podobał Wam się ten filmik, to dajcie łapkę w górę. Jeśli podobają Wam się treści na naszym kanale, to zasubskrybujcie go i zapraszam Was jak zwykle na Instagram i na Facebooka. Pa, pa!